dwadzieścia dwa gole i dwadzieścia asyst w stu trzech meczach w barwach Górnika Zabrze. To bilans Lukasa Podolskiego od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, kiedy to dołączył do polskiego klubu, realizując swoją wcześniejszą obietnicę. Ten trzydziestodziewięcioletni zawodnik jest niezwykle ważną postacią dla zespołu. Oprócz swojego wkładu na boisku odgrywa kluczową rolę w szatni i aktywnie uczestniczy w procesie transferowym, wspierając klub swoim doświadczeniem i wiedzą. W obecnym sezonie Poldi rozegrał dziewięćset czterdzieści osiem minut na boiskach Ekstraklasy. Wiadomo, że nadchodzące miesiące mogą być jego ostatnimi jako zawodowego piłkarza. Weteran ponownie został zapytany o tę kwestię. Mam w sobie coś takiego, że obecny sezon będzie tym ostatnim, ale zawsze zostawiam drzwi otwarte. Może w kwietniu lub maju podejmę inną decyzję. Zobaczymy. Jestem spokojny. Widziałem wszystko w świecie piłki nożnej i wiele osiągnąłem. Z mojej strony nie ma żadnej presji. Żyłem swoim marzeniem, przyznał Podolski w rozmowie z The Athletic i dodał: fizycznie nie obawiam się grania jeszcze przez kilka lat w tej lidze. Większym problemem jest głowa. To nie tylko twoja kariera zawodowa. Zaczynasz ją w akademii, kiedy widzisz te wszystkie lata, które spędziłeś na każdym treningu i w każdy weekend, kiedy miałeś turniej lub mecz, czasami nadchodzi czas na inne życie, tłumaczył Lukas Podolski. Drużyna Górnika Zabrze, prowadzona przez Jana Urbana, zajmuje obecnie szóste miejsce w tabeli Ekstraklasy, gromadząc trzydzieści punktów. Na dzień drugiego lutego zaplanowane jest ligowe spotkanie z zespołem Puszczy Niepołomice.